Cześć, z tej strony Ania, witam się z Wami na kanale Książkamikaze i dzisiaj mam dla Was premiery książkowe czerwca. Jestem lekko spóźniona z tym filmem, ponieważ kilka książek, o których opowiem, już wyszło, myślę, że przynajmniej jedna. Ale nie ma tego złego, jestem pewna, że nie wszyscy z Was kupili już Nekroweta, czyli premierę z 7 czerwca, wydawnictwo SQN. To jest książka, na którą bardzo długo czekałam, bodajże od roku, może nie całego. Dowiedziałam się o tej książce z kanału, z Instagrama Kat Vloguje, która to Ewa Kat tę książkę redagowała, z tego co wiem, albo też po prostu jakby czytała ją do wewnętrznej recenzji i właśnie na podstawie jej opinii i jej rekomendacji ta książka została w ogóle wydana. A o co chodzi z Nekrowetem? To jest świat, w którym istnieją różne takie dziwne zwierzęta, ale nie będą to tylko jednorożce czy elfy, ale zupełnie takie niezwykłe zwierzęta, których nazwy ja jeszcze nie znam. Tutaj mam na przykład takiego zająca czy królika z porożem i ze skrzydełkami. Różne dziwne zwierzęta. No i skoro są takie zwierzęta, to potrzebne są gabinety weterynaryjne, w których ktoś się tymi zwierzętami zajmie. No i mamy taki jeden gabinet, którego właścicielka jest nie do końca żywa, nie do końca martwa, jest generalnie nekromantką. Naszą główną bohaterką tej książki będzie Florka Kuna, czyli młoda techniczka weterynarii, która będzie właśnie rozpoczynać swoją przygodę właśnie w tym niezwykłym gabinecie weterynaryjno-nekromantycznym. Nieważne, w jaką stronę potoczy się operacja, wasze zwierzątko tak czy inaczej wróci do Was żywe, ponieważ pracują tam właśnie niezwykłe osoby. No i mamy na pewno trzech bohaterów ludzkich, ale też nie do końca. Mamy właśnie tą Florkę, mamy tą nekromantkę szefową i mamy Bastiana, który jest faunem, zdaje się. W każdym razie ma kozie nóżki. I tak przedstawia się ta książka, która już zaczyna zbierać całkiem spoko opinie i nazywana jest właśnie takim przytulnym bardzo fantasy, także jeśli czegoś takiego szukacie, to już jest dostępne do kupienia. I skoro już jesteśmy przy SQN-ie, to w sumie to są zygzaki, ale ja tę książkę też zamawiałam przedpremierowo na SQN-ie. Trzeci tom Franka i Finki Anety Jadowskiej. Ja szczerze przyznam, nie czytałam jeszcze drugiego tomu tej serii dla dzieci spod pióra jednej z moich ulubionych pisarek fantasy. Natomiast na pewno z chęcią wrócę do tego świata. Opowieść o rodzeństwie, przynajmniej w pierwszym tomie Franek i Finka trafiają na wakacje do swojego dziadka, który prowadzi cyrk. Ale to nie jest taki zwyczajny cyrk, tylko właśnie cyrk magiczny, w którym są magiczne istoty. No i oczywiście tam pojawia się masa czarów, masa magii, niezwykłych też przygód. No to są historie dziecięce, także raczej właśnie kierowane są to historie do młodszego odbiorcy, ale ja też sobie z chęcią przeczytam. Trochę tu poszłam nie po kolei, ponieważ patrzę teraz, że Franek i Finka mają swoją premierę Naznaczoną na 14 czerwca, ale wydaje mi się, że jak będziecie zamawiać w SQN na przykład, to dostaniecie tę książkę od razu, więc jeśli Wam zależy, to myślę, że bez problemu, bo ja tę książkę już dostałam dosłownie ze 2 tygodnie temu, a to nie była żadna współpraca ani nic. Po prostu książka zamawiana. Teraz chciałabym opowiedzieć o czymś, o czym jeszcze dzisiaj rano, kiedy myślałam o tych książkach, które będę Wam dzisiaj pokazywać, nie wiedziałam, ale weszłam na Instagram Olgi z Wielkiego Buka, która jest ogólnie ambasadorką Świata Książki, albo jakby bardzo ściśle z tą księgarnią współpracuje i dowiedziałam się od niej, że w Biedronce, uwaga, od 12 czerwca w pewnych tam odstępach czasowych będą się pojawiały dwie nowe serie książkowe i pierwsza z nich to arcydzieła literatury i jeśli uda mi się, oczywiście to wkleję Wam tutaj okładki, jeśli uda mi się znaleźć te książki, bo w tej chwili na szybko nie znalazłam jakby okładek, a widzę je tylko u Olgi na Instagramie. Pierwsza seria to arcydzieła właśnie literatury i pojawi się tutaj Victor Hugo i Katedra Marii Panny w Paryżu. Ja tę książkę mam ogólnie na swoich półkach, ale jeśli pójdę do Biedronki i okaże się, że ma ona lepszą czcionkę niż ta moja pozycja, to chętnie sobie tą książkę kupię. To jest historia Quasimodo i Esmeraldy. Tyle ja wiem, aczkolwiek ponoć właśnie nie można podchodzić do tej książki z myślą, że to będzie coś jak w Disneyu, bo no raczej nie. I druga książka z tej serii od razu też 12 czerwca wyjdzie i to będzie portret Doriana Greya autorstwa Oscara Wilda i ja tę książkę też mam na swojej półce, ale mam to gorsze tłumaczenie, więc jeśli okaże się znowu w Biedronce, że tutaj lepsze tłumaczenie Świat Książki nam chce pokazać niż to, co ja mam ze znaku czy z zysku, nie wiem z czego, no to chętnie też się zaopatrzę. Książki są całkiem ładnie wydawane, przynajmniej na zdjęciach tutaj u Olgi, mają srebrzenia, mają całkiem takie przyjemne okładki. No i jest już u Olgi do zobaczenia cała lista tych książek, które się pojawią. W tej serii z klasykami, arcydziełami literatury pojawią się m.in. Martwe dusze Gogola 24 lipca, Oliver Twist Dickensa, Wspomnienia z Martwego Dworu Dostojewskiego, Kubuś Fatalista jego Pan, Hrabia Monte Cristo, Iliada, Dziadek do Orzechów, Opowieść Wigilijna i Upiór Opery. Część tych książek ja mam oczywiście na półkach, ale no zobaczymy, jak to się rozwinie i przede wszystkim jakie to będą tłumaczenia i jakie to będą czcionki, jaki to będzie papier, no bo wiadomo, kiedy mamy wybór, to wybierzemy coś lepszego, a niekoniecznie coś, co masowo poszło do Biedronki, ale żeby nie było, cieszę się, że do Biedronek trafiają te książki. Chociaż na przykład druga seria, która również od 12 czerwca zacznie się pojawiać w Biedronkach, to klasyka romansu i podejrzewamy już, co się tutaj pojawi, czyli coś, co mamy i w Świecie Książki właśnie w tej ekskluzywnej kolekcji, i w MG, i w ogóle jakby kilka już było tych serii, w których te klasyki się pojawiały.
No i tutaj niestety więcej tych książek jest takich jakby mniej kuszących, ponieważ no siłą rzeczy większość z nas je po prostu już posiada. I tutaj w klasyce romansu pierwsze dwa tomy to będzie Pani Bovary i Wichrowe Wzgórza, no czyli ja mam, więc na pewno nie będę kupować, ale zaraz Wam jeszcze przeczytam, jakie inne książki się pojawią. Pojawi się Rozważna i Romantyczna znowu. Myślę, że sporo z nas ma tę książkę, ale na przykład będzie Dama Kameliowa, nie ma, Przeminęło z wiatrem, Małe kobietki, Wiek niewinności, tego chyba nie mam. Nie, tego nie mam, więc to chętnie kupię. Anna Karenina, Duma i Uprzedzenie, Pokój z widokiem, czyli w sumie z tej serii to trzech książek mi brakuje. Więc zobaczymy, jak one będą wyglądały. Daję Wam tylko znak, sygnał, że tego typu książki się pojawią, że będą w Biedronce, będą zafoliowane i będą kosztowały 39,99. Także w sumie jak na książki z Biedronki to sporo, i ogólnie jak na książki to sporo, ale w dzisiejszych czasach to mało. No więc tak tylko sygnalizuję, mówię, Wy już sobie z tą informacją zrobicie, co będziecie chcieli. Pozostając w klimatach dość klasycznych, chciałabym wspomnieć o książce Mary Henley Rubio, która będzie miała premierę 13 czerwca i jest to biografia Lucy Maud Montgomery, której okładkę oczywiście Wam tutaj wklejam, tej książki. Jestem niezwykle ciekawa tej biografii, ponieważ napisała ją osoba, która przez dziesiątki lat dosłownie zgłębiała twórczość Lucy Maud Montgomery. 20 lat spędziła na redagowaniu listów czy wspomnień w ogóle Lucy, także bardzo głęboko ta autorka weszła w ten świat, weszła w biografię Lucy i teraz dostajemy owoce tej wieloletniej pracy. Ja ogólnie nie jestem jakąś taką szaloną fanką Ani z Zielonego Wzgórza. Zatrzymałam się na czwartym tomie i nie mam takiego wspomnienia jakby z dzieciństwa, żeby Ania była bliska. Czytałam za dzieciństwa właśnie pierwszą część i raczej uważałam, że nie jest za fajna. Dopiero teraz się przekonałam do Ani. Ale myślę, że będę kontynuować i bardzo chętnie poznam biografię tej pisarki. Myślę, że będzie to coś interesującego, myślę, że będzie to coś, z czym warto się zapoznać, warto wiedzieć, kto stoi za tymi najpopularniejszymi książkami dla młodych kobiet. Także ta książka zostanie wydana już 13 czerwca, wydawnictwo Pruszyński, piękna okładka, zielona. Dalej, kolejny retelling mitologiczny, czyli coś, co ja gromadzę, ale nie do końca czytam, muszę się przyznać. Właśnie w tym zestawieniu będą dwie takie książki. Pierwsza z nich to Eneida, najpiękniejsza w dziejach historia o miłości, zdradzie i rozpaczy, autorstwa Marie-Lou Oliwy, wydawnictwo Znak, 14 czerwca. No i będzie to retelling Eneidy Wergiliusza, jak już sam tytuł nam sugeruje. Ja oczywiście tej oryginalnej Eneidy nie czytałam, natomiast jest to, z tego co kojarzę, historia Eneasza, który ucieka z płonącej Troi. No a tutaj w Eneidzie autorstwa Mary Lou Oliwy to będzie historia Dydony, czyli królowej, która założyła Kartaginę, I tam jakby rządziła w tym państwie, no i ona przyjmuje jakby tych uchodźców z Troi. Będzie to po prostu spojrzenie na mity, spojrzenie na te legendy dawne, zupełnie z innej strony, z położeniem nacisku na historię kobiety, która według opisu zabiła się z miłości. Także zobaczymy. Okładka oczywiście znowu piękna i skoro jesteśmy już w tym temacie, to od razu opowiem Wam o kolejnej książce tego typu, czyli Klitajmestra Konstancy Casati, tym razem wydawnictwo Muza, 21 czerwca. I to będzie znowu kolejny raz podobny opis, nowa wersja znanego greckiego mitu o okrytej złą sławą królowej Klitajmestrze. Ja o tej królowej zbyt wiele nie wiem. Według mitologii greckiej ta Klitajmestra to była królewna spartańska i królowa mykańska. Ojejku, ale ten opis z Wikipedii jest dziwny. To była ogólnie żona Agamemnona, która ze swoim kochankiem Aigistem zabiła tego właśnie zwycięzcy spod Troi, czyli Agamemnona, i później jego syn Orestes pomścił swojego ojca, ściganego później za przyczynienie się do śmierci matki przez Erynię, czyli tego Orestesa te Erynie ścigały. To faktycznie przypomina mi się, że coś było w Iliadzie o tym, ale no jestem trochę zagubiona. Tak więc tutaj będzie historia z perspektywy tej Klitajmestry, która przez wieki była traktowana właśnie jako zabójczyni, zdrajczyni, a tutaj pewnie poznamy rację tej kobiety i zrozumiemy trochę jej punkt widzenia. Przechodzimy dalej. 14 czerwca pojawi się książka idealna na kolejny azjatycki miesiąc i też z tego co kojarzę, coś, co polecała Agacia Subiektywnie, czyli Heaven Mieko Kawakami. To będzie książka z wydawnictwa Mowa tym razem. Bardzo poruszająca powieść autorki japońskiej. To będzie historia pełna brutalnej przemocy, przemocy w szkole. Poznajemy tutaj chłopca, który jest szykanowany i gnębiony przez swoich kolegów z klasy ze względu na to, że ma zeza. No i on jakby znosi to wszystko ze spokojem, z cierpliwością, poddaje się biernie tym atakom, aż pewnego dnia znajduje w swoim piórniku liścik od tajemniczej osoby, którą okazuje się inna dziewczyna, też chyba z tej szkoły, która z kolei jest gnębiona za to, że jest biedna, jest taka niedomyta, trochę widać jakby, że gorzej się wiedzie w domu. Ta dwójka rozpoczyna się ze sobą spotykać w tajemnicy, zaczynają budować przyjaźń. Oczywiście no jest ta tajemnica, ponieważ wiedzą, że ich przyjaźń mogłaby się nie spodobać i ich prześladowcom. Próbują sobie jakoś ulżyć, próbują jakoś razem przetrwać to szkolne piekło. Podobno właśnie warta poznania historia, ale też no niełatwa. Kolejna książka, o której chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, to Intuicjonistka autorstwa Colsona Whiteheada, czyli autora również Miedziaków i Kolei Podziemnej. I obydwie te książki bardzo mi się podobały, kiedy czytałam je około 2 lata temu i w sumie pamiętam je do tej pory i serio duże wrażenie te książki na mnie wywarły. Natomiast jeśli chodzi o Inną twórczość Whiteheada to już bywa inaczej, bywa gorzej, ponieważ Rytm Harlemu właśnie jakoś tak nie przypadł mi do gustu i się odbiłam od tej książki. No i teraz ta intuicjonistka, która wygląda jak zupełnie inna historia i jeszcze coś odrębnego. To jest w ogóle debiutancka powieść Whiteheada i coś na kształt alegorii, też będą poruszane wątki rasowe, z tego co ja tutaj rozumiem. Jest ta intuicjonistka, czyli nie do końca wiem kto, ponieważ czytam w internecie, że intuicjonizm to jest ruch filozoficzny albo też coś w matematyce. Także ja jestem generalnie zagubiona. Natomiast tutaj chodzi o jakąś awarię windy, która prowadzi do jakichś niesamowitych konsekwencji. Mamy główną bohaterkę, Lilę Mae, która jest właśnie tą intuicjonistką i ona ma pilnować tych wind. No i na jej służbie, na jej zmianie dochodzi do awarii, a to jest moment, kiedy w tym ministerstwie wind, czy tam gildii inspektorów wind trwa rok wyborczy i niedopełnienie obowiązków służbowych przez intuicjonistkę jest bardzo na rękę empirystom. To brzmi, jakby coś było z filozofią. Jakby filozofie były nurtami politycznymi. Dziwnie. Polecam Waszej uwadze, że nowy Whitehead się pojawi, natomiast nie taki nowy, bo właśnie debiut. Kolejna książka, a właściwie dwie, to dwa kolejne tomy z Wojen Lotosowych Jaya Kristoffa, czyli Bratobójca oraz Głosząca Kres. No i Bratobójca ma się pojawić 14 czerwca, a Głosząca Kres 28 czerwca. Wydawnictwo Uroboros. Oczywiście te książki już były dostępne na rynku w innej szacie graficznej. Teraz to wszystko pojawia się w odświeżonej szacie. No i jest to jedna z serii, którą chciałabym czytać. Pierwszy tom mam już na swojej półce i jestem go bardzo ciekawa. To jest seria inspirowana steampunkiem i średniowieczną Japonią, czyli coś, co nie do końca brzmi jak coś dla mnie, ale pozytywne opinie w tym świecie entuzjastów fantastyki jakoś tak mnie zachęcają. Ma być to połączenie właśnie tej mitologii japońskiej, czyli demony, bóstwa ze starożytnej Japonii czy ze średniowiecznej mieszają się z katastrofą ekologiczną, z rozwojem technologicznym, czyli będzie to dość ciekawe połączenie. No i mamy młodą łowczynię, którą pewnie widzimy na okładce, która dostaje rozkaz od szalonego władcy, by schwytać mitycznego gryfa. No i to spotkanie z gryfem ma odmienić losy tej bohaterki, ale też całej krainy. Brzmi ciekawie ten opis. Nie jest to może do końca mój klimat, ale czuję się zachęcona i z chęcią rozpocznę przygodę Z Jayem Kristoffem i właśnie z Wojnami Lotosowymi. To, co w ogóle tutaj powiedziałam, nie zaznaczyłam tego na początku, to jest opis pierwszego tomu, ale wolę nie zaglądać do kolejnych, żeby sobie nic ani Wam nie zespoilerować. Także po prostu sygnalizuję, że cała ta trylogia będzie dostępna w nowej szacie graficznej już całkiem niedługo. I jeszcze jedna książka na deser, czyli Joanna d'Arc, dziewczyna wojowniczka, heretyczka święta, autorstwa Katherine J. Chen, 14 czerwca, również wydawnictwo Znak. No i tutaj mamy historię, opowieść o kolejnej niezwykłej kobiecie, epicka, pasjonująca opowieść, historia życia po prostu Joanny d'Arc. Zastanawiam się, to jest powieść historyczna, okej, czyli to będzie po prostu fabularyzowana prawdopodobnie biografia Joanny d'Arc i mam nadzieję, że jak najwięcej tej prawdy historycznej w tej powieści zostanie przemycone, a przy okazji, że będzie to dobra rozrywka, bo fajnie się łączy właśnie historię z tymi elementami fabularnymi, chociaż wiadomo, z pewnym zachowaniem granic. Ciekawe, ciekawe, mam nadzieję, że nie tylko mnie zachęciła ta książka, ale również i Was. No i mam nadzieję w ogóle, że znaleźliście coś dla siebie w tych nadchodzących premierach książkowych. Dajcie znać w komentarzach, czy o czymś zapomniałam, czy coś mi może umknęło, na jaką książkę Wy akurat teraz czekacie, a może nie czekacie na nic, może chcecie odpocząć i po prostu czytać, co macie na swoich półkach. Ja to szanuję. Widzimy się już niedługo w następnym filmie. Do zobaczenia, buziaczki. Pa, pa.